Jedynka to są Maxy Lejsy. Dwójka.
Nie, te jednak nie, te jednak nie. Te.
O Jezus Maria, wstyd mi, jakiś ziomek się ze mnie zaśmiał.
Te o.
O nie, wraca, wraca.
Dobra.
<laughs> Dzięki, dzięki. <laughs> Ja pierniczę, wstydzę się teraz. Dobra.
I tak już go nigdy nie spotkasz. Dwa, to tamte.
Dwa KFC, tak? Na pytanie o Kacpra wolałabym nie odpowiadać. Kontakt na ten moment jest niestety znikomy, ale nie mamy do siebie żadnego problemu. W sensie tak jest łatwiej. No jest to dosyć przykra sytuacja. Się trwało no już jakiś czas, więc wiadomo, jest łatwiej niż wcześniej. Ale trudno na pewno byłoby mieć cały czas kontakt i pisać z osobą, z którą się miało jakąś relację, więc zawsze na początku jednak jest jakieś takie troszeczkę odcięcie, prawda? No, tak jak mówię, wy się dowiedzieliście o tym wczoraj, a to już jakiś czas trwało i musieliśmy po prostu wszystko sobie razem poustalać, jak to wam ogłosić. Także jest na pewno łatwiej niż na początku, ale wciąż jednak rozstania nie są łatwą sprawą i wolałabym o tym nie mówić i chciałabym, żebyście to uszanowali. Dziękuję oczywiście za wsparcie, bo naprawdę dostałam bardzo dużo wsparcia. Też było tak, że decyzja była wspólna. Także to nie tak, że ja przyszłam i powiedziałam, że zrywam, albo Kacper przyszedł i powiedział, że zrywa. Tylko mieliśmy rozmowę i doszliśmy do wniosku, że tak będzie lepiej. No i tyle. Niestety. Tak wygląda życie. Przykro mi się zrobiło. No nie jest to łatwy temat, wiadomo. Relacje międzyludzkie nie są łatwym tematem. Ale jak będzie tak nam lepiej. No nie, nie, w sumie to wystarczy, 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 nie chcę. Iga, opowiedz coś zabawnego. To jest pozytywne. Ty już jesz te chipsy, <laughs> naprawdę? Ty tak bardzo miałaś ochotę, że już je otworzyłaś? Girl, let me try this one.
A czemu nie?
O smaku KFC. Ja nie jem mięsa. Mam nadzieję, że w nich nie ma. <laughs> Żartuję, żartuję. <laughs> To są chipsy z Tam są ludzie. Ja się boję ludzi. Skręćmy tu.
Ale to jest ładnie.
Ej! Smakują jak zwykłe chipsy. Smakują jak zupka chińska jakaś.
Smakuje jak KFC.
Jeżeli chodzi o związki, to ja teraz kompletnie nie szukam. I śmieszą mnie miliony wiadomości jakieś, czy wyjdziemy tu, czy wyjdziemy tam. Nie, ja nie szukam związku.
Go, let me try this. <laughs> No tak było. Zajebista górka. Nie boimy się same chodzić o tej porze, boisz się?
To i tak nikogo nie ma. Same dzieci.
Ja pamiętam, jak ja na tym placu się bawiłam, nie? Jak byłam młodsza. To tutaj jest na przykład, bo ja większość moich wakacji, jak byłam... Dalej jestem dzieckiem, ale jak byłam większym dzieckiem, spędzałam u babci tutaj w Polkowicach. I moją pasją było chodzenie po placach zabaw. Placach zabaw. Jezus Maria. Polski język. Jak ja znam tą maturę? Dobrze, że nie ma ustnych w tym roku. W każdym razie. Byłabyś w stanie przejść po tej linie? Ale patola tam.
Pewnie nie. Przejść? Tak?
<laughs>
Lepiej nie.
Chcesz iść do domu?
A jak ty chcesz?
Iga to by poszła na jakiś balet. Poszłabyś na jakiś balet?
O.
Mi się wydaje, że to ludzie weszli na początku, żeby się dowiedzieć, jak się czuje po rozstaniu i teraz mają w dupie.
A ile jest osób? A wyłączyłeś czy dalej?
Wciąż więcej niż normalnie, nie? Dalej jest.
Aha.
Straszne, straszne. Nie wiem, czy to był dobry pomysł. Iga baleciara. No, Iga jest baleciarą. Ostatnio była w jakichś klubach. W ilu ty byłaś w klubach? W 5? I poszłaś spać o której? O 8?
3.
Dziewczyno, ty masz 16.
O 7.
A ja jak widzę trzecią na zegarku, to mi jest przykro.
Ale to tak wiesz, wyjątkowo.
Wyjątkowo, wyjątkowo, a Iga co piątek tak naprawdę melanż wali. I te chipsy w łapie, co... Ten typ z tego sklepu jeszcze, Boże święty. Dobra, okej, wait a second. Myślałam, że to jest jakaś ozdoba na zasadzie Boże Narodzenie, a to jest królik z jakimiś pisankami. A ja się boję tych ludzi, co się tam drą. Wracajmy do domu.
Ale oni mają 10 lat.
To nie są dziesięciolatki.
Są.
Ma jakąś kolorową...
Max 11,5.
Max 11. No to coś dla ciebie, możesz tam podbić do chłopaków.
To było chamskie.
Girl.
To było chamskie.
Ja jestem chamsko dla ciebie nie od dziś. A na tym polega nasza miłość. Nasza relacja sióstr.
Jaka miłość.
Ty mnie nie kochasz? Girl, teraz musisz mi mówić, że mnie kochasz. Potrzebuję słyszeć, że jestem super. A ja się boję tych dzieci tak, że ja pierniczę, chodźmy ulicą.
Czemu oni o tej godzinie tu są?
Słyszeliście? Skaszę. Dobra, chodź szybko, szybko, szybko. Ja nie chcę.
O, on ma jakąś tam deskorolkę.
Widziałam świecąca deskorolka.
No,
No bo <clears throat> jest Wielkanoc, siedzą od rana z rodziną. Rodzina ten żur od rana je, gada, pije wódkę. Tak wyglądają polskie święta. No i chłopcy się umówili do parku, żeby wypić wódkę, żeby rodzice nie widzieli. No i tak to się kończy. I'm scared. Nie lubię. Chowamy się od tych ludzi. <clears throat> Boisz się? No ja się boję ludzi generalnie. Okej. Masz jakieś plany wyjechać za granicę w najbliższym czasie? A tak, ja czekam tylko na tą maturkę. Jak napiszę tą maturkę, <clears throat> to przez cały rok po maturce ja będę cały czas gdzieś za granicą. Ja się będę wracać do Warszawki raz na jakiś czas, ale mam w planach ogólnie cały rok podróżować i sobie nagrywać. Kiedy jakiś nowy odcinek na YouTube? Już mówiłam, że po maturkach. Czy boję się maturki? No, trochę tak, ale nie mam ambicji na jakieś wysokie wyniki. Także mi zależy, żeby ją zdać. Oh my god, ktoś mnie złapał. No way. <laughs> Można, można. Dobra, Iga, zaopiekuj się. Trzymaj to. Jezu, a ja taka skitrana w kapturze.
Okej.
Może tak na stojąco butelki? Tak na stojąco? Dobra, dobra. Jak tam wasze święta? Że tak powiem, no standardowo.
Nie, w sensie ja miałam tylko śniadanie, nic więcej w sumie, nie? No to tak jak pewnie w każdym polskim domu. Jezu, mnie chyba widać na tych zdjęciach wszystkich. Może ja odejdę? Hejka. Ojej. Okej, nie wiem, co się dzieje. Chyba mnie było widać na tamtych zdjęciach. Ja tak się ustawiam.
<clears throat> Gadałaś coś do ludzi?
A tam ktoś... Nie.
Ale tam jakieś patusy stoją.
No właśnie oni coś gwizdali.
Uciekamy.
Nie wiem.
Gwizdali na ciebie?
Ja nie wiem na kogo.
Girl, ale masz powodzenie. I ja pierniczę. Ej, dobra. Mam nadzieję, że Ixon, lubisz balety. <laughs> Kuba, przestań, przestań podrywać moją siostrę.
To kurwa.
Ten taki Kuba, co z lekcji się zadawał. Z domu, przepraszam, z domu X, pamiętasz go?
A ten...
OXO czy coś takiego.